Nazywam się Michał Ślubowski, a wysłuchacie podcastu Historia Gdańska dla każdego. Odcinek dziewiąty. Najstarszy kościół Gdańska. Gniewomir zatrzymał się i poprawił swój pakunek. Wykorzystał krótką przerwę i podniósł głowę do góry. Przed nim rozciągał się imponujący widok. Gród gdański otoczony wałem, ludzie krzątający się przy codziennej pracy, dym spalenisk i warsztatów. Domy znajdowały się w sąsiedztwie niewielkich wzniesień i licznych mokradeł, a charakterystycznym punktem krajobrazu były błękitne wstęgi dwóch rzek – Motławy oraz Wisły. Chociaż minęło dopiero kilkanaście lat od pamiętnego podboju dokonanego przez polskiego księcia Bolesława, gród rozwijał się w nowych warunkach. Dla Gniewomira najbardziej widoczną zmianą był coraz częstszy widok kapłanów Jezusa Chrystusa na pomorskich ścieżkach. Przybywali tutaj z południa. Pomorzanin westchnął i ruszył dalej, długą drogą prowadzącą do bramy grodu. Drewniano-ziemny wał, który otaczał siedzibę namiestnika, wydawał się Gniewomirowi przeszkodą nie do sforsowania. Ciekawe, zastanawiał się, czy rycerze księcia Bolesława zawahali się, kiedy zobaczyli te umocnienia. Wewnątrz grodu mężczyznę przytłoczyła ilość ludzi, zapachów i dźwięków. Jednak szybko jego uwagę zwróciło coś innego. Budynek, którego nie kojarzył. Znajdował się po prawej stronie. W jego okolicy zobaczył wielu ludzi, którzy nosili krzyż na piersiach. To musiała być świątynia poświęcona Jezusowi Chrystusowi. Chociaż Gniewomir jest oczywiście postacią fikcyjną, mieszkańcy Pomorza Wschodniego w dwunastym wieku musieli nagle odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Władzę nad ich ziemią sprawowali namiestnicy, wyznaczeni przez polskiego księcia, a duchowni prowadzili misję chrystianizacyjną. Gdańsk znalazł się w granicach biskupstwa we Włocławku, a co za tym idzie, chrześcijaństwo pojawiło się również w widłach Motławy i Wisły i miało tutaj już zostać na stałe. W latach dwudziestych dwunastego wieku do Polski przybył legat papieski Idzi z Tusculum, który uporządkował strukturę kościoła w Księstwie Polskim. To właśnie dzięki działalności Idziego powstało nowe biskupstwo z siedzibą we Włocławku. Niektórzy historycy utrzymują, że powstało również biskupstwo z siedzibą w Kruszwicy i to właśnie jemu początkowo podporządkowany był Gdańsk. Jednak większość badaczy odrzuca tę hipotezę. Jednym z zadań biskupów włocławskich było kontynuowanie misji nawracania Pomorzan oraz Prusów. Jednocześnie był to początek powstawania na Pomorzu Wschodnim sieci parafialnej.
Powstanie biskupstwa włocławskiego jest dla Gdańska ważne również z innego powodu. Przypomnę, pierwsza pisemna wzmianka o Gdańsku pojawiła się w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Kolejna została zapisana dopiero w czasach, o których opowiadam teraz, w tysiąc sto czterdziestym ósmym roku. Gdańsk pojawił się w bulli papieża Eugeniusza trzeciego, w którym opisane zostały granice i przywileje diecezji włocławskiej. Dokument został wydany we francuskim mieście Reims dla drugiego biskupa włocławskiego, Wernera. W bulli wymienia się castrum Gdansk in Pomerania, czyli Gród Gdański na Pomorzu. Wzmianka dotyczy przywileju biskupów włocławskich, którzy zyskali prawo do dziesięciny od cła, pobieranego od statków przybijających do portu. Cały dokument został opublikowany przez Maxa Perlbacha w zbiorze średniowiecznych dokumentów, które jest niezastąpioną pomocą do badania dziejów Gdańska i Pomorza Wschodniego. Fizycznym dowodem tych zmian była budowa kościoła w Grodzie Gdańskim. Otrzymał on wezwanie Bożej Rodzicielki Marii. Świątynia była kościołem grodowym, czyli głównym, często jedynym, kościołem parafii przy siedzibie feudała. Niestety, na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie zrekonstruować wyglądu najstarszego gdańskiego kościoła. Do tej pory archeologowie nie natrafili na fundamenty budynku i bardzo możliwe, że tak nigdy się nie stanie. Pozostają nam jedynie domysły i przypuszczenia. Co więcej, w ciągu kolejnych wieków kościół najprawdopodobniej zmieniał swoją formę. Być może świątynia na początku trzynastego wieku była powiększona do rozmiarów bazyliki. Nie wiadomo również, czy od początku była budowlą murowaną, czy z czasem zastąpiono drewnianą konstrukcję trwalszym materiałem. Rękawice podjął doktor Piotr Samul, który napisał na ten temat artykuł. Według badacza świątynia była raczej niewielka. Pierwsze wzmianki o wezwaniu kościoła pochodzą dopiero z trzynastego wieku. Pojawia się ono w epitafium na cześć księcia Świętopełka oraz w liście księcia Mściwoja drugiego do Brandenburczyków. W tym ostatnim znajduje się wzmianka o trzech budowlach sakralnych: o kościele mieszczan, braci oraz o kościele grodowym. Sancte Dei Genetricis Mariae. Nas interesuje przede wszystkim ten trzeci. Część historyków na podstawie tego zapisku wysnuła teorię o genezie głównomiejskiego kościoła mariackiego, jednak współcześnie przyjmuje się, że chodziło właśnie o kościół grodowy. Pomimo tego, że nie odnaleziono do tej pory fundamentów świątyni, lokalizuje się ją w rejonie pomiędzy ulicami Czopową, Grodzką i Sukienniczą. Na marginesie dodam, że ulice w tym rejonie zostały wytyczone dopiero w epoce nowożytnej.
Podstawą tego założenia było odkrycie przy ulicy Sukienniczej osiemnaście reliktów cmentarzyska. Chociaż większość pochówków pochodziła z czasów krzyżackich, część z nich, położonych głębiej, archeologowie datują na okres istnienia grodu. Przesłanką za taką tezą są pochówki kobiet oraz dzieci i dębowe trumny zbudowane z ręcznie łupanych desek. Nekropolia musiała znajdować się w najbliższym otoczeniu kościoła. Na marginesie dopowiem, że odkryte przez archeologów krzyżackie granitowe płyty nagrobne obecnie znajdują się w Malborku. Kościół Bożej Rodzicielki Marii był ważny nie tylko dlatego, że był pierwszym miejscem kultu chrześcijańskiego w grodzie. Na początku trzynastego wieku w świątyni pojawili się kanonicy, którzy jednocześnie pełnili wiele ważnych funkcji świeckich. Kanonicy byli duchownymi związanymi z katedrą bądź innym ważnym kościołem. Tych, którzy przyjęli regułę świętego Augustyna, nazywamy kanonikami regularnymi. Musieli oni żyć wspólnie w czystości oraz bez własnego majątku. Oprócz dbania o duszę mieszkańców grodu, kanonicy służyli księciu jako urzędnicy w jego kancelarii oraz asystowali mu w sprawach administracyjnych. Kiedy w późniejszym okresie przy osadzie targowej powstał pierwszy kościół świętego Mikołaja, był on filią kościoła grodowego, obsługiwanym przez książęcego kapelana Wilhelma. Kanonicy potrafili czytać i pisać, więc byli przydatni namiestnikom i książętom w roli kanclerzy, notariuszy czy tłumaczy. Duchowni asystowali władcy w takich wydarzeniach jak pretraktacje polityczne czy zakładanie klasztorów. Być może do ich roli należało również wychowanie dzieci na dworze feudała. Możemy ich znaleźć w dokumentach z tamtej epoki. Występują w nich jako świadkowie. Na przykład w tysiąc dwieście sześćdziesiątym ósmym roku mamy wzmiankę o dwóch kanonikach, Hermanie i Unisławie bądź Wacławie. Raz książę określa ich jako swoich kapelanów, kapelani nostri, innym razem jako duchownych związanych z kościołem grodowym. Ciekawe jest pochodzenie duchownych. Herman najprawdopodobniej pochodził z kręgu kultury niemieckiej, a Unisław był Słowianinem. Inną niezwykle ważną postacią był Luder bądź Ludger. Swoją karierę zaczynał najpewniej jako kanonik przy kościele Bożej Rodzicielki Marii. Później został proboszczem kościoła świętej Katarzyny oraz kanclerzem księcia Mściwoja drugiego. Luderowi dużo więcej miejsca poświęcę w przyszłych odcinkach podcastu. Z czasem, kiedy zostało lokowane miasto na prawie lubeckim, kościół grodowy stracił na znaczeniu, podobnie zresztą jak kanonicy dla aparatu administracyjnego. Ich rolę przejęli kanonicy świeccy.
Kiedy w tysiąc trzysta ósmym roku Krzyżacy zdobili Gdańsk i zniszczyli miasto samorządowe, początkowo osadzili swoją załogę w dawnym grodzie. Najprawdopodobniej kościół Bożej Rodzicielki Marii przetrwał wydarzenia tysiąc trzysta ósmego roku, a rycerze z czarnym krzyżem na białych płaszczach wykorzystywali go do swoich celów. Z czasem nowi władcy Gdańska postanowili zbudować w widłach Motławy i Wisły zamek, symbol swojej władzy i jednocześnie narzędzie kontroli. Zabudowania grodu zostały rozebrane, taki też los spotkał najstarszą gdańską świątynię. Być może właśnie dlatego nigdy nie poznamy dokładnej lokalizacji kościoła. Materiał pozyskany z rozbiórki był wykorzystany do realizacji inwestycji budowlanych na terenie Gdańska. Takie podejście nie może dziwić, przecież nawet dzisiaj wykorzystuje się cegłę rozbiórkową. Współczesnym przykładem jest wykorzystanie takiego materiału do rewitalizacji przedwojennej poczty na ulicy Mickiewicza. Dochodzimy do jednego z bardziej elektryzujących aspektów dziejów dawnego kościoła grodowego. Jeżeli jego elementy zostały ponownie wykorzystane, to czy możemy je zobaczyć w przestrzeni miejskiej? Jak ustalił Piotr Samul, owszem, jako że artykuł badacza został opublikowany w dwa tysiące dziewiątym roku, skontaktowałem się z nim mailowo, aby ustalić, na ile podane w tekście informacje są aktualne. Na dzień dzisiejszy doktor Samul za relikty kościoła grodowego uznaje romański kapitel znaleziony na ulicy Tkackiej, bazę kolumny, która znajduje się w piwnicy Domu Przyrodników, bazę kolumny znajdującą się na dziedzińcu dworu Artusa oraz bazy pod słupami w Żurawiu. Dzisiaj w tym miejscu znajdują się niestety kopie. Te późnoromańskie bazy mają charakterystyczny element – szpony po bokach, zwane również żabkami. Z kolei na Tkackiej odnaleziono głowę kolumienki z ornamentem roślinnym, która stanowiła element dekoracyjny budowli romańskiej. Jeżeli chodzi o piwnicę Domu Przyrodników, w miejscu budynku stała niegdyś kamienica gotycka. Skontaktowałem się z Muzeum Archeologicznym. Zarówno kapitel, jak i piwnicę będzie można podziwiać po przebudowie głównego oddziału tej placówki. Samul zauważył jeszcze jedną ciekawą zależność. Kościół grodowy przestał istnieć przed tysiąc trzysta czterdziestym rokiem, a z kolei w tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku rozpoczęto budowę kościoła mariackiego na głównym mieście. Być może wezwanie maryjne tej najważniejszej gdańskiej świątyni nie było przypadkiem, tylko kontynuacją miejscowej tradycji. Jeżeli ustalenia doktora Samula są prawdziwe, do dzisiaj możemy w przestrzeni miejskiej odnaleźć ślady najstarszego gdańskiego kościoła.
Jeżeli macie jakieś pytania bądź uwagi, piszcie do mnie na adres mailowy. Wszystkie informacje dotyczące podcastu, transkrypcje odcinków, kontakt, materiały ikonograficzne znajdziecie na stronie gedanarium kropka p l w zakładce Historia Gdańska dla każdego. Jeżeli podoba Wam się ten projekt, gorąco zachęcam do wystawienia oceny w aplikacjach, w których słuchacie podcastu, zasubskrybowania kanału na YouTubie oraz możecie polecić Historię Gdańska dla każdego znajomym, przyjaciołom czy rodzinie. To najlepszy sposób, aby dotrzeć do nowych słuchaczy.